Jakiś czas temu wrzuciłem wam na kanał odcinek z alternatywnymi wydaniami postaci Marvela, które nie trafiły do filmów z różnych powodów. W komentarzach pisaliście, że chętnie zobaczylibyście kontynuację tego odcinka, tak też dzisiaj przychodzę do was z kolejnymi ciekawymi pomysłami i wariacjami komiksowymi w tym temacie. A jako że odcinek powstał przy współpracy z Cenegą, wydawcą gry Marvel's Avengers, która swoją premierę miała już czwartego września na PlayStation i Xboxie, skupimy się dzisiaj właśnie na drużynie Avengers. Tak więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy może od Ironmana, który był zarówno początkiem, jak i zwieńczeniem ogromnej i rozbudowanej filmowej historii Marvela. Jest on pewnie jednym z najbardziej rozpoznawalnych, o ile nie najbardziej rozpoznawalnym Avengersem na ten moment. Tak też nie ma co się dziwić, że powstało bardzo dużo alternatywnych historii z jego udziałem. A za sprawą przywiązania jego postaci do technologii, pole do popisu jest naprawdę duże, dając czasami naprawdę dziwne połączenia. Takie jak na przykład to, w którym dusza Tony'ego Starka i Thora połączyła się w jedność na skutek stworzenia nowego świata przez Gamorę przy użyciu kamieni nieskończoności, tworząc tak zwanego Starka Odisona. Ale zanim historia stanie się zbyt skomplikowana, przejdźmy może do stroju. W tym przypadku zasada powstania zbroi jest analogiczna do tej pierwszej, którą znamy z filmów. Jednak w tym wypadku została wykuta przy pomocy krasnoluda, który później poświęcił swoje życie dla Starka. A truciznę w ciele bohatera zatrzymywały runy umieszczone w skafandrze, a nie sam reaktor. Dodatkowo zbroja została wyposażona w młot wykuty z zimnego żelaza, który pozwalał odblokować pełną moc zarówno temu bohaterowi, jak i wykutej zbroi. I to właśnie dzięki temu nasz bohater zdołał obronić Asgard przed wrogimi najeźdźcami i musicie przyznać, że wygląda to epicko. Drugim i chyba moim ulubionym członkiem Avengers jest Thor, który także może pochwalić się sporą ilością alternatywnych wcieleń, z czego część tworzą nawet zupełnie inne postacie, które również stały się godne podniesienia młota. A do dzisiejszego odcinka wybrałem tą, która według mnie może być najciekawszą, a może i najpotężniejszą wersją Thora. A mowa tutaj konkretniej o wcieleniu Old King Phoenix. W tej historii obserwujemy walkę dwóch bogów. Jamesa Howletta, czyli Wolverina, który został wskrzeszony przy użyciu mocy Feniksa, czyli sytuacja podobna do filmu X-Men Dark Phoenix, oraz Króla Thora, która wstrząsnęła całym kosmosem, a zakończyła się przegraną bohatera z Asgardu. Po walce obaj powrócili na ziemię, aby ratować ją przed atakiem Dooma, który chciał ją podbić. Wtedy też połączyli siły, Logan poświęcił się, aby przenieść moc Feniksa do Mjolnira, tworząc tym samym prawdopodobnie najpotężniejszą wersję Thora, jaką zna całe multiversum. Kolejna zaplątana komiksowa historia, ale nie zmienia to faktu, że chętnie zobaczyłbym naszego filmowego Thora w takim wydaniu Super Saiyanina, który niszczy wszystko co wrogie na swojej drodze. A wy?
Tak jak w przypadku Ironmana jest masa opcji związanych z jego zbroją, tak w przypadku Hulka istnieje pełno możliwości zmian jego ciała i wyglądu. A niektóre z nich są naprawdę creepy. Dzisiaj mam dla was tą postapokaliptyczną, która żyła w świecie, który został nam poniekąd pokazany w najnowszym i ostatnim z serii Loganie. W komiksach Old Man Logan, na bazie których powstał film, Stany Zjednoczone zostały podzielone na sektory, które były pod władaniem przeróżnych czarnych charakterów. Wolverine, przemierzając U S A, finalnie wraca do Kalifornii, która stała się Hulklandem, czyli, tak jak wspominałem, była kontrolowana przez rodzinę Hulka, który miał na ten moment masę potomstwa, które trzymało w szponach cały stan. Po powrocie Logan dowiaduje się, że Hulk zlikwidował jego rodzinę. Przez co dochodzi do walki, którą Wolverine przegrywa. No, prawie. W pewnym momencie Wolverine wraz ze swoimi szponami się regeneruje i dosłownie wypruwa z jego środka drogę na zewnątrz. I może na tym zakończymy, żeby się zbytnio nie zagłębiać w temat. Tak czy inaczej, dość często komiksy ukazują dużo bardziej brutalne podejście do tematu superbohaterskiego, niż może się to wydawać na pierwszy rzut oka. No dobra, teraz czas na coś weselszego i znacznie dziwniejszego. Zapewne każdy z Was kojarzy już dobrze Kapitana Amerykę, umięśnionego, poprawnego i idealnego amerykańskiego superbohatera. Tak się składa, że twórcy w ramach jednej z historii postanowili zamienić go w wilkołaka. I nie, uspokajam, wbrew pozorom nie musiał walczyć z Edwardem. W komiksach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku kapitan bada sprawę serii ataków wilków, które później okazują się zaplanowanym atakiem różnych wilczo-zwierzęcych bohaterów, którzy działają pod rozkazami wilanki zwanej Nightshade. W pewnym momencie kapitan zostaje schwytany, a w jego organizm zostaje wpuszczona substancja zmieniająca go właśnie w wilkołaka. Jednak dzięki serum, które wcześniej znajdowało się w jego żyłach, jest w stanie kontrolować swoją moc mimo nowej formy i dzikiej naturze, którą przybrał. I oczywiście, jak już widzicie na ekranie, nie przeszkodziło mu to w przywdzianiu swojego superbohaterskiego stroju i swojej kultowej tarczy. I w tym wypadku jest to chyba jeden z tych konceptów, który niekoniecznie musi pojawiać się w filmach czy też grach. Do skompletowania Avengersów brakuje nam jeszcze Black Widow, która też trafiła do niejednej historii. Dzisiaj skupimy się na tej osadzonej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku na Dzikim Zachodzie w Ameryce, gdzie zostały ukazane zachodnie archetypy różnych bohaterów. Black Widow pojawiła się tam jako Natasha Barnes, wdowa po Deputy Barnesie, czyli zastępcy szeryfa, alternatywnej wersji Bucky'ego. A kto był wtedy szeryfem? Oczywiście nie kto inny jak Steve Rogers. Także jeżeli chcecie sprawdzić, jak nasi bohaterowie poradzą sobie na Dzikim Zachodzie, wiecie gdzie szukać.
No to jeszcze raz.
I w zasadzie alternatywne wydanie naszych postaci możemy osiągnąć i stworzyć również w grze Marvel's Avengers, o której mówiłem wam na początku odcinka. Mamy tutaj do dyspozycji sześć grywalnych postaci. Thora, Ironmana, Hulka, Black Widow, Kapitana Amerykę oraz missus Marvel, z perspektywy której śledzimy całą historię. Dostępne są dwa tryby rozgrywki, zarówno single, jak i multiplayer, gdzie możemy wcielać się w wybraną przez nas postać. Całość powstała na zasadzie gry usługi, więc można spodziewać się ulepszania i dodawania nowych rzeczy do gry przez kolejne lata. I to właśnie między innymi przez zmianę ubioru, nowo nauczone umiejętności naszych bohaterów oraz przygody w grze możemy stworzyć własne wersje tych postaci. Gra dostępna jest zarówno na PlayStation cztery oraz Xbox One od czwartego września, jednak ma być także dostępna na konsolach nowej generacji w przyszłości. Także jeżeli chcecie polatać w zbroi Ironmana albo przy pomocy młota Thora, czy chociażby rozwalać otoczenie jako Hulk, to ta pozycja wydaje się obowiązkowa. Tym bardziej, że gra oferuje wiele godzin zabawy, co powinno umilić czas oczekiwania na kolejne produkcje Marvela, czy to te filmowe, czy też serialowe. Link do strony z grą znajdziecie oczywiście na górze opisu na dole. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o przedstawionych dzisiaj wersjach naszych bohaterów, która jest waszą ulubioną i czy graliście już w Marvel's Avengers. Pamiętajcie też o ocenie odcinka na dole i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów tego typu i nie tylko. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.